Witam wszystkich ponownie. W tym poradniku chciałbym pokazać Wam, jak założyć cuboida. Na początku wpisujemy w komendach potrzebujemy pluginu na serwer multiplayer, pluginu World Guard. W tym celu wchodzimy na stronę Bukkit, wpisujemy World Guard i ściągamy. Poświęcę na to osobny film. Teraz pokażę Wam, jak założyć tego cuboida. Na naszym czacie wpisujemy dwa ukośniki wand. Dostaniemy taką drewnianą siekierkę, to jest nasza tak zwana różdżka. I teraz zaznaczamy sobie jeden klocek, klikając lewym przyciskiem myszy. Biegniemy na dowolną odległość. Klikamy lewym. To wyświetli się first position set i second position set. Po czym robimy, jak kto chce, możemy zabudować ten wpisując ten teren, wpisując dwa ukośniki set i na przykład, nie wiem, jeden i wypełni nam się taki kwadrat kamieniem, bądź można też set, nie wiem, co tam jeszcze jest, dałem 49 obsydianem. No, na wszystkie klocki to działa, więc spokojnie. I teraz tak, kiedy sobie ustalimy, jaką chcemy mieć to powierzchnię, robimy to samo. Komenda, dwa ukośniki, expand, E, X, P, A, N, D i wpisujemy, nie wiem, na przykład 10 up. No i mamy. No i teraz możemy to samo zrobić w dół, czyli E, X, P, A, N, D, to samo, 10, tylko drze down, D, O, W, N. No i mamy w dół. No i teraz możemy zrobić, wpisujemy tak, możemy zrobić też różne ściany, czyli na przykład wpisujemy W, O, L, S i na przykład 34. O, i poszło nam w dół te ściany, poszło nam w dół ściana. Creeper, było. I tak to będzie wyglądać. A teraz wam pokażę tylko, jak z górą to zrobić. Co jest mniejsze, ten zaznaczymy. Robimy to samo, czyli E, X, P, A, N, D, wpisujemy 20 up i teraz T łamane L, O, W, A, L, S 21. O, no i tak w lapis lazuli w blokach mi się zrobiło. Nie widziałem. No i tak to zostaje. My to sobie też możemy u góry zrobić. Zaznaczymy sobie 1. Zaznaczymy sobie 1.
Pójdziemy na sam koniec. Zaznaczymy sobie drugi i to samo. Set 21. No i mamy gotowy domek. No i teraz kwestia jest cuboida. No to jest bardzo łatwa sprawa. Kiedy nie robiliśmy góry, to mając zaznaczony ten teren, to wpisujemy, ja sobie zaznaczę szybko. Tutaj, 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 tutaj i wpisujemy ukośnik, jedno ukośnik, R, E, G, I, O, N, D, E, F, I, N, E. No i teraz tutaj sobie zmyślę jakiś nick, na przykład napiszę, nie wiem, nie hu, nie ładny, pa, pa i na przykład podkreślenie D, Z, I, A, Ł, K, A. Jak to chce, to może być, nie wiem, szałas, jak kto chce. I potem piszemy nazwę tej osoby, czyli tego właściciela. P, A, P, A, N. No i mamy taki region saved as papa działka. No i tak, to by było wszystko na tyle. I przez cuboid mogą przyjść tylko admini, ja jestem tym adminem, ale zwykły gracz nie będzie mógł tutaj nic robić. Ja teraz się jeszcze pozburzę. Na razie, cześć.